1,5 miliarda złotych. Tu powstaje nowy onkologiczny szpital we Wrocławiu. Można wydać 1,5 miliarda na coś takiego, ewentualnie na Klechów. Ja osobiście wybieram powstanie takiego szpitala. Nie wiem jak ty, ale ja jestem za tym, żeby Polska inwestowała w onkologię, w szpitale, a nie ciągle w Klechów. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym profilu dowiadujesz się dużo ciekawostek, nie tylko politycznych, ale i gospodarczych, więc jeżeli Cię to interesuje, nie zapomnij zaobserwować tego kanału. No chyba że wolicie wydać miliardy na tą instytucję, która tam jest, bo moim zdaniem nie ma sensu wydawać 1,5 miliarda na coś takiego, co i tak ludziom nie służy. Dlatego teraz wracamy do miejsca, które w ciągu roku pomagać będzie 10 tysiącom osobom, a nie jak to za mną okradać setki tysięcy w Polsce. 26 oddziałów, ponad 100 gabinetów medycznych, do tego ponad 100 tysięcy metrów kwadratowych na czterech naziemnych i jednym podziemnym poziomie. To wszystko to najnowszy w Europie szpital onkologiczny, który powstaje właśnie we Wrocławiu. Koszt takiej inwestycji 1,5 miliarda złotych. Co ta inwestycja da? Da tyle, że 10 tysięcy osób rocznie będzie w stanie się tutaj wyleczyć i będzie wykonywanych kilkaset tysięcy zabiegów i operacji łącznie. Dzisiaj na budowie jest 300 ludzi, za chwilę będzie 500, co powoduje, że budowa powstanie trochę szybciej i muszę powiedzieć uczciwie, nie, to nie jest inwestycja tylko Donalda Tuska. Ta inwestycja rozpoczęła się jeszcze przed objęciem władzy przez Tuska. Natomiast ona wyraźnie pokazuje, że Polska powinna inwestować w onkologię, a nie w Klechów.